Kocha Boga ten, kto naśladuje Jezusa Chrystusa, bo Jezus kierował się miłością do Boga i do ludzi. Dlatego rozważanie Chrystusa, rozważanie Jego zachowania prowadzi do pogłębienia miłości. W nim znajdujemy wzorzec tego, jak mamy postępować. Powinniśmy zatem często przy czytaniu Ewangelii zwracać uwagę na to, jak Jezus traktuje swego Ojca, jak spędza długi czas na dialogu ze swoim Ojcem, jak kieruje się Jego wolą, jak dąży do tego, aby wszyscy poznali Go i pokochali. To jest miłość do Ojca. U Chrystusa widzimy miłość do bliźnich i analizowanie, jak Jezus Chrystus traktował poszczególnych ludzi, faryzeuszów, grzeszników, celników. Analizowanie tych spotkań z tymi ludźmi ukazuje, na czym polega miłość do człowieka. Do takiej miłości bliźniego, jaką miał Jezus Chrystus, uzdalnia nas Duch Święty, bo jest to przecież Duch Chrystusa zmartwychwstałego, który nam jest udzielony. On daje nam moc, by miłować tak, jak Chrystus wszystkich umiłował.